Dzień dobry. Nazywam się Jolanta Wasilewska i przygotowałam dzisiaj dla nauczycieli wychowania przedszkolnego porównanie obecnej podstawy programowej z projektem podstawy programowej wychowania przedszkolnego, którą będziemy realizować od roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego szóstego dwa tysiące dwudziestego siódmego. Obie podstawy, zarówno ta stara, czyli aktualna, którą realizujemy, jak i ta nowa, zaczynają się od określenia celu nadrzędnego wychowania przedszkolnego. Tym celem jest wspieranie wszechstronnego rozwoju dziecka. Przy czym w nowej podstawie programowej mamy jeszcze sześć celów szczegółowych, które odwołują się w bezpośredni sposób do profilu absolwenta, o którym mówiłam w poprzednim nagraniu. Nowością w nowej podstawie programowej są kompetencje, które nauczyciele powinni wspierać, rozwijać w trakcie edukacji przedszkolnej, a potem również powinny być rozwijane na kolejnych szczeblach edukacji. Są to również kompetencje określone w profilu absolwenta. Dzielą się na kompetencje fundamentalne, przekrojowe i jest też wyodrębniona bardzo ważna kompetencja, o której będziemy często mówić w kontekście nowej podstawy programowej, a więc sprawczość. Jeśli chodzi o kompetencje fundamentalne, to mamy w podstawie programowej wychowania przedszkolnego cztery takie kompetencje. Są to kompetencje matematyczne, językowe, cyfrowe i ruchowe. Są to podstawowe kompetencje, które są bazą edukacji i rozwoju dzieci na wszystkich szczeblach edukacji. Następnie mamy określone kompetencje tak zwane przekrojowe. Są to poznawcze, społeczne i osobiste oraz, tak jak powiedziałam wcześniej, sprawczość. Następnie podstawa zawiera zadania przedszkola, tak jak ta obecna. W obecnej podstawie mamy siedemnaście zadań przedszkola, natomiast w tej nowej będzie ich szesnaście. Kolejny moduł to znów nowość, bardzo ciekawa. Sposób organizowania środowisk edukacyjnych, określony w dziesięciu punktach. Po czym następuje omówienie osiągnięć dziecka na zakończenie edukacji przedszkolnej. I tutaj też mamy różnicę. W obecnej podstawie programowej te osiągnięcia są zawarte w czterech obszarach: fizycznym, emocjonalnym, społecznym i poznawczym. W nowej podstawie programowej tych obszarów mamy aż dziewięć. Zostały one podzielone na dziewięć obszarów, tak jak uzasadniają twórcy tej podstawy, aby łatwiej było odnaleźć poszczególne treści w podstawie programowej. I tak mamy następujące obszary.
Obszar społeczny, osobisty, językowy, matematyczny, przyrodniczy, bardzo ciekawy obszar techniczny, cyfrowy, artystyczny i ruchowy. Kolejna część podstawy programowej to wymagania dotyczące doświadczeń edukacyjnych. Mamy tutaj jedenaście punktów. Bardzo też interesujące, coś nowego. Na zakończenie, podobnie tak jak w obecnej podstawie programowej, mamy warunki i sposób realizacji podstawy programowej. W obecnej podstawie mamy piętnaście punktów, w których opisane są te warunki, sposób realizacji. W nowej podstawie te warunki, sposób realizacji są opisane na sześciu stronach. Zmiana w samej strukturze podstawy programowej powoduje, że zmieniają się wszystkie odniesienia, które wpisujemy w naszych planach miesięcznych, które są wpisane w rozkładach materiałów, w przewodnikach, a więc musimy w tym zakresie uczyć się wszystkiego od nowa. Dlatego warto skorzystać z pomocy zaufanego partnera, jakim jest wydawnictwo WSiP, ponieważ WSiP jest zawsze blisko zmian, które następują, blisko Ciebie, Twoich potrzeb, stara się na nie jak najlepiej odpowiedzieć. Dziękuję Ci za uwagę i zapraszam na następny film. Omówię to, co pojawiło się nowego w podstawie programowej, a więc poszczególne kompetencje.